Masz ból głowy, jeżeli cokolwiek w jakimkolwiek cząstce twojego ciała jak gdyby wysyła takie ostrzeżenie, taką wskazówkę, mówiąc: zwróć na mnie uwagę, ja się źle czuję, coś jest nie tak. Wycofaj się, odpocznij, zregeneruj siły, a gdy wystartujesz z nową energią, to osiągniesz wszystko dużo szybciej. Bardzo wiele osób popełnia taki decydujący błąd. Na czym on polega? Na tym, że pracują bardzo ciężko, by osiągnąć jakiś cel. Zapominają o odpoczynku, zapominają o kontakcie z naturą i bardzo szybko dochodzi do wypalenia się. I nawet jeżeli robią coś, co jest zgodne z ich duszą wyższą, z tym celem serca, drogą serca, to jednak po roku, po dwóch nie mają już na to ochoty.